Cześć, jestem Jakub z kanału Mountbrick, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam kolejnego haula zakupowego LEGO Dostawę. Zapraszam. Zanim przejdziemy do ściśle tematu odcinka, do meritum, muszę Wam powiedzieć, co będzie się działo w ten weekend, bo to będzie naprawdę mocny weekend. Mówię też o poniedziałku, który jest jakby przedłużeniem weekendu ze względu na Dzień Wszystkich, Wszystkich Świętych. No i właśnie jak będzie, jak będzie to wyglądać. Przede wszystkim dzisiaj widzicie, dzisiaj jest sobota, widzicie ten, ten odcinek. Jutro, jutro w niedzielę także pojawi się odcinek, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale no nie, nie musicie pamiętać, bo ja to właśnie teraz zapowiadam, w tej chwili też wleci, leci albo już wleciał w tej sprawie post na społeczności. Oficjalnie mogę powiedzieć, że pierwszego listopada to jest data premiery figurek Lego, y, figurek Lego M B F Mount Brick Figures, czyli moje, y, moje figurki, y, moje postacie. Myślę, że jeśli idzie moją kartę społeczności, y, to zorientowaliście się, że zorientowaliście się, że no dużo właśnie daję postów odnośnie tych figurek i w końcu będę mógł wam, będę mógł wam zaprezentować, zaprezentować je, no wy będziecie mogli je zdobyć, bo już w sumie wstępnie prezentowałem i pojawi się odnośnie nich film. Mało tego, pojawi się także live, na, który, na którym sobie pogadamy o dwóch kwestiach, na temat mojej wizyty czwartkowej w LEGO Store oraz właśnie na temat tych figurek. Będziecie zadawać jakieś pytania, będę wam pokazywał te figurki, omawiał, będę wam mówił, jakie będzie można zdobyć i ogłoszę właśnie może na live'ie, ogłoszę oficjalnie, jak będzie można zdobyć te figurki, to jeszcze się zastanowię. No i właśnie tak będzie wyglądała niedziela, jeden z ciekawszych dni, a później, a nie, przepraszam, jeszcze w niedzielę, w niedzielę prawdopodobnie będą musiały pojawić się aż dwa filmy na kanale, ponieważ wleci też film halloweenowy. W tym filmie halloweenowym e, będą, będą dwie rzeczy. Po pierwsze, e, zaprezentuję wam e, zmianę na farmie e, halloweenową, a po drugie e, otworzymy sobie Brickheadsa, którego kupiłem sobie podczas wizyty w LEGO Store, ale nie tej wizyty, tylko wizyty w LEGO Store w Warszawie w Galerii Mokotów, którą e, zaliczyłem pod, e, pod koniec wakacji, pod koniec e, sierpnia. Teraz już mogę chyba otwarcie powiedzieć, że w niedzieli to jest koniec, ale poniedziałek, poniedziałek, jak wiecie, to jest jeden z dni, w którym pojawiają się filmy, tylko niedziela jest taka bonusowa, w poniedziałki zawsze są filmy, a w poniedziałek za, ja wam pokażę pierwszą z recenzji z dzisiejszych zakupów, ale którą to już się dowiecie w środku filmu właśnie, gdy tą rzecz zaprezentuję. Teraz o czym, o czym najpierw sobie powiemy, już teraz mówiłam odnośnie, odnośnie filmu. Od czego zaczniemy sobie ten film? Więc tak, przede wszystkim na samym początku zaprezentuję Wam rzeczy takie, które nie kupiłem, tylko dostałem od Od legotuberów. Nie jest tego jakoś tym razem dużo, ale są to ciekawe, ciekawe rzeczy. Też w tej części Wam powiem mniej więcej, jakich legotuberów i osób związanych z Lego spotkałem. Później zaprezentuję Wam gratisy. Tutaj także dużo nie będzie, bo będzie w sumie jedna rzecz. Tak, będzie jedna rzecz, ale później za to zaprezentuję Wam swoje zakupy, a to będzie już ciekawa rzecz, bo to będą tam, są, ja kupiłem sobie całkiem spore zestawy pudełkowe, co jest dość rzadkością podczas moich wizyt w LEGO Store, że kupuję jakieś takie zestawy pudełkowe, a jest ich kilka, jak widzę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć takich dużych pudełkowych, no i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć takich drobnostek. O, o wszystkim <laughs> powiedziałem, więc przechodzimy do omawiania. Dobra, więc tak, yy, ja naj-, yy, przede wszystkim odskładam klocki. Cieszę się, że mogłem go spotkać, yy, bo już mieliśmy, miał być, no chyba na otwarciu w Mokotowie, niestety yy, go wtedy nie było i niestety nie mieliśmy, nie mieliśmy okazji się spotkać. Yy, kim on jest, bo niektórzy mogą nie kojarzyć, yy, a chociaż wszyscy powinni, myślę, kojarzyć, to jest taki dość nowy twórca, który yy, z fi-, raczej nie słynie z filmów, chociaż nagrywa filmy, yy, raczej słynie ze swoich live'ów. Zawsze wieczorami robi naprawdę fajne live'y, na których układa jakiś zestaw, no jego nazwa kanału jest dosłowna wręcz co do tego, co robi na live'ach. I właśnie on aż takie dwie, dwie, dwa tak jakby, to jest taki format zdjęć, także yy, taką ma, yy, takie są w dotyku jak takie typowe zdjęcia. O! <laughs> Szczerze mówiąc nie zwróciłem uwagi, widziałem, że jest podpis, ale nie zwróciłem uwagi, czy to jest, to będzie chyba klocek narysowany, nie zwróciłem na to uwagi, a bardzo, bardzo fajnie to e, wygląda. Sama ta postać, domyślam się, że chyba sam robił, bo to jest dość w dużym stopniu jego podobizna, więc domyślam się, że sam jakoś tą postać stworzył. Też bardzo, e, też bardzo fajnie, e, fajnie wygląda i to jest wszystko, co dostałem od e, Składam Klocki. Też wyświetli Wam się e, z Łukaszem zdjęcie, które sobie zrobiliśmy. E, A teraz jeszcze Wam pokażę także Wam zdjęcie, które Wam się wyświetli, e, zabudowany. E, To jest taki twórca, on już ma ponad dwa tysiące subskrypcji. No wszedł, wszedł na YouTube'a całkiem niedawno, a już, a już mnie na przykład wyprzedził, wyprzedził w subskrypcjach. On, on nagrywa też filmy o piłce nożnej, jakieś tam memy tworzy o piłce nożnej, taki, e, taki dość content mieszany. E, fil, filmy o Lego bardzo fajnie się wysławia w tych filmach, e, to mi się, to mi się taki u niego podoba, to jest taki plus. Ma kreatywne fi-, ma bardzo kreatywne filmy. Jedyne co on to uważam, że niektóre filmy o piłce nożnej, te, te live'y, live'y, tam co piszę w tytułach, że są live'y z meczów, to trochę szczerze mówiąc uważam, że to jest taki clickbait wtedy w tych tytułach, bo nie ma tych, nie ma tych, tego meczu na żywo, tylko po prostu jest do transmisji na żywo, do live'a, jest link w opisie, ale tak poza tym to nie mam zastrzeżeń do tego twórcy i osobiście lubię sobie oglądać jego filmy. Memy o piłce nożnej są <laughs> bardzo cie-, to jest bar-, to jest bardzo ciekawa seria, tam można się pośmiać, a pozostałe filmy też jakieś tam czasami są recenzje, Był chyba u niego jakiś konkurs jakiś czas temu, coś mi się kojarzy, choć nie, tego nie jestem pewien jakby co. No i co, to chyba, to chyba tyle. Kogo ja tam jeszcze spotkałem, teraz wam mogę powiedzieć, chociaż skrótowo pisałem o tym na społeczności. No przyjechał Wiktor Korcz, o tym się dowiedziałem dzień, dzień przed faktem otwarcia sklepu, że przyjedzie, bo gdzieś tam właśnie pisał chyba na Instagram, nie wiem, chyba na relacji dał, nie pamiętam szczerze mówiąc, ale skądś tam wiedziałem, że będzie i to nie wiem, czy dzień przed otwarciem, czy podczas gdy ja jechałem tego Lego Store. Tego, tego nie wiem właśnie, zapomniałem. E, niespodziewany gość Maciek i Klocki. Zdjęcia sobie nie zrobiliśmy. Po pierwsze zapomniałem, po drugie mam już zdjęcie. Klocki zapałem, to każdy wiedział, że przyjedzie, bo on jest zresztą z tego miasta, a także z legotuberów, yy, z tych co kojarzę, był jeszcze Masters of Bricks. Yy, ja zawsze wiecie, że bardzo się cieszę, jak, po, jak w kolejkach ustawiam się yy, gdzieś, gdzie są jacyś twórcy z LegoTuba czy z Instagrama, dlatego że można sobie właśnie pogadać. Yy, najlepiej jak ktoś to właśnie, kto mnie zna, yy, to można sobie tam fajnie pogadać w kolejce, bo uwierzcie mi, że nudzi się trochę w tej kolejce. Yy, ja yy, na pierwszym, wtedy jak byłem w Mokotowie na otwarciu, yy, miałem okazję stać koło yy, Klockowa Strefa, takiego twórcy instagramowego. Tym, tym razem natomiast twórca Klockowa Rodzinka z Instagrama, także można, miałem okazję tam w kolejce koło niego stanąć, bo akurat gdzieś w tym samym momencie, o, gdzieś w tym samym momencie udało nam się, udało nam się mm, tą kolejkę zająć. Więc tak, to chyba tyle. Teraz zaprezentuję Wam to, na co czekacie, czyli, czyli właśnie zakupy. Gratisy, czyli rzeczy, które nie musiałem ich kupować, tylko jest po prostu za darmo dostałem. W tym przypadku były to dwa takie e, ludki, no jeden w sensie ja dostałem dwa, mówię, bo na dwa paragony e, i jest to taki ludek, taki jak mieliśmy e, na otwarciu w Arkadii, też udało mi się z niego załapać, choć na otwarciu i byłem tylko kilka dni potem, to jeszcze te ludki wtedy były i udało mi się go zdobyć i tym razem podobnie, e, tylko no logiczne jest, że tym razem będzie, e, będzie tutaj naklejka, czy tam nadruk e, Wrocław dwa tysiące dwudziesty jeden zamiast Warszawa dwa tysiące dwudziesty jeden. E, mam dwa. Wtedy też miałem dwa, nie wiem czy pamiętacie. Wtedy także kupiłem na dwa paragony i wtedy także miałem te dwa ludki. Co wtedy zrobiłem? Jeden trafił na, e, jeden e, trafił gdzieś tam do piwnicy i czeka, żeby kiedyś go sprzedać po dobrej cenie, a drugi został przeze mnie otworzony. Nie inaczej będzie tym razem. Jednego sobie gdzieś tam włożę do piwnicy kiedyś, żeby go sprzedać, a drugi zostanie zaprezentowany na kanale. Kiedy? We wcześniej wspomnianym poniedziałku, w poniedziałek zobaczycie, e, zobaczycie recenzję e, tego ludzika na kanale, a być może układać sobie go będziemy na niedzielnym live'ie, ale to jeszcze jest kwestia do przemyślenia. Ja nawet tego nie będę odkładał, niech sobie to już to stoi, zajmuje miejsce. E, i teraz pokażę Wam kolejne rzeczy. Cały czas jakieś drobnostki, żeby się mogli, mogli potem przejść do tych e, trzech najmocniejszych rzeczy. E, no dobra, już Wam pokazuję.
No to jest bardzo duży plus sklepu. Nie spodziewałem się, że w oficjalnym sklepie LEGO e, będzie możliwość wzięcia wymacanej figurki, wymacanej przez pracownika. No, ufam na słowo, że tu będzie figurka z, reki, z tym krokodylem. E, dlaczego? Ja w ogóle Marvela nie lubię, a dlaczego tą figurkę wziąłem? No, pewnie się domyślacie lub nie. E, krokodyl mały jest mi bardzo potrzebny do safari, e, bo ma, jest tam jajko takie, w którym się wykluwa krokodyl, ale, ja, ale nie było wtedy krokodyla danego. E, a tym razem, tym, jako że, tym, że został dany do serii, serii figurek z Marvela, <laughs> no właśnie to jest takie no, śmieszne, bo e, nie pojawił się w, Sara, nie w safari, gdzie po, powinien się pojawić, a trzy miesiące później pojawił się w fi- figurkach z Marvela. No to jest, <laughs> to jest ciekawa, bardzo ciekawa rzecz. No i tak jak mówię, tu jest niby wymacany. Otworzymy sobie go kiedyś na okazji albo jakiegoś live'a, albo nie wiem. Na pewno e, odcinka z tej figurki e, nie planuję robić. Za, za to, z czego planuję robić odcinek w okolicach świąt, taki bardzo e, krótki odcineczek będzie może w Wigilię, takie coś leci. Zobaczcie, bombka. E, ja z początku myślałem, że to nie jest nowość, ale później się okazało, że to jest nowość. E, tak czy siak, czy to by była nowość, czy nie, to ja planowałem ją sobie wziąć, bo bombka naprawdę bardzo pozytywnie wygląda i na choince no, będzie się fajnie prezentować. Chyba coś trzeba do niej dorobić, jakieś wisiadełko, żeby właśnie miejsce na choince mogła zająć, ale to już nie stanowi e, problemu. I chyba tutaj może ten renifer tak, normalnie na tej podstawce będzie sobie stał i bardzo ładnie się w bombce e, będzie mm, prezentował. Koło świąt ją sobie otworzymy, nie wiem, może, ją, może to połączymy już z recenzją jednego z następnych zestawów, który wam zaprezentuję, także świątecznych, ale to jeszcze pomyślę, ale zaraz wam zaprezentuję właśnie, bo dwa zestawy takie świąteczne jeszcze sobie kupiłem, ale to później zobaczycie. Teraz przejdziemy do wcześniej wspomnianych zestawów pudełkowych. Mówiłem, że łącznie mam ich pięć. No trochę te dwa to są takie naciągane, bo to są zestawy pudełkowe, ale takie, e, takie maluszki. Dwa stansy. Bardzo ubolewam nad tym, że yy, kurczaka, że nie mam kurczaka. Yy, a co się stało? Czemu nie mam kurczaka? Yy, z początku myślałem, że go nie ma po prostu, ale później obejrzałem vlog Maćka i okazało się, że po prostu skończył się, gdy ja już wchodziłem, bo Maciek wchodził przede mną. Znaczy dotarł po mnie, ale tam gdzieś się wepchnął w kolejkę, yy, ktoś go chyba wpuścił, bodaj składam klocki, jakoś tak. Yy, no i właśnie u Maćka na vlogu było widać te kurczaczki, a, u, a ja już niestety ich nie zdobyłem. No szkoda. Yy, ale kupiłem sobie dwa stansy do testu, zrobimy sobie z nich łączoną recenzję. Zobaczcie, specjalnie by ta recenzja była taka, e, taka dość ciekawa, bo wszystkich nie planowałem. Maciek na przykład, tak wam zdradzę przedpremierowo, bo Maciek jeszcze tego nie mówił, ale wiem, że Maciek będzie ze wszystkich, e, z tych wszystkich sześciu czy pięciu motorków robił taki e, łączony odcinek, bo widziałem zresztą w jego torbie, że te motorki kupił. No i właśnie sobie taki Jeden, jeden taki nieobudowany wam pokażę, a drugi taki obudowany. Ym, I zobaczymy sobie te dwa motorki. Raczej chyba w tym miejscu skończą się już moje zakupy ze Stance. No nie, jeszcze tego kurczaka chyba będę mimo wszystko chciał sobie e, zdobyć. Ustawmy je jakoś tak po bokach, a bombkę dajmy w bardziej szlachetne miejsce tutaj koło tej e, figurki. Co dalej ja wam zaprezentuję? Wiem, co wam zaprezentuję. Bardzo fajne zakupy, z których jestem niezwykle zadowolony, ale to niezwykle. To są Build a Mini. W trzech sztukach, zobaczcie. Raz, dwa, trzy. Trzy moje zakupy, trzy Build a Mini. Jest to bardzo ciekawa rzecz, zobaczcie, nawet się pokusiłem, żeby powtarzały się te rekiny i zresztą farmer też się powtarza, bo zobaczcie, no Build a Mini, odkąd są te pakowane przez nich, bo kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, w, w Mokotowie to były normalnie Build a Mini, że można było sobie samemu je robić, ale później, później była pandemia i już, już niestety takiej, takiej opcji nie było i e, zostały takie pakowane, takie blistery już e, przez e, pracowników i takie, i takie są. No ale są tego plusy, bo odkąd właśnie tak są pakowane, to lepsze są elementy e, w tych figurkach, bo wcześniej tak nie było takich fajnych elementów do wyboru. No, <laughs> zobaczcie to. Świnka e, i farmer. Normalnie ta świnka jest <laughs> chyba więcej warta niż całe Build a Mini yy, za trzydzieści złotych, ale nie, chyba przesadziłem, ta świnka nie jest aż tyle warta, ale za piętnaście, piętnaście jest na pewno warta. Turkusowy klocek, ja jeszcze chyba takiego nie mam. Znaczy to nie jest ten, co wystąpił w bucie Adidasa? Jeśli to nie jest ten, co wystąpił w bucie Adidasa, to nie mam jeszcze takiego. A jeśli jest, to trudno, to mam. No i taka snowboardzistka to już taka, um, tak, że była. Powiem wam szczerze, że dla mnie zestaw idealny, ale nie było takiego, w którym właśnie występowały te trzy figurki. Dla mnie zestawem idealnym to było takie coś. Rekin, Ma, rekin, mariachi i właśnie farmer, ale nie było takiego połączenia. E, no to co, wziąłem sobie trzy zestawy, znaczy no w sumie w dwóch bym miał nawet to połączenie, dałoby się, jakbym wziął dwa, ale jeszcze trzeci mnie pokusił, druga świnka, drugi rekin i taki, i taki naukowiec. I chyba nie, e, przez chwilę myślałem, że to już są wszystkie możliwe figurki, e, jakie, jakie dało się zdobyć, ale nie jest tak niestety, e, bo jeszcze był jakiś tam Mikołaj, jakieś tam świąteczne figurki, e, więc to nie są wszystkie możliwe figurki, które można było zdobyć. I teraz to zauważyłem dosłownie, że powtórzyła mi się także snowboardzistka. Z tego faktu jakoś bardzo się nie cieszę, ale trudno, jakiś mocek zimowy na pewno e, powstanie. Myślę, że kwestię Build a Mini mamy omówioną, są to naprawdę fajne były pakieciki, naprawdę uwierzcie mi, że Build a Mini to była jak dla mnie najciekawsza, najciekawsza rzecz w całym LEGO Store. E, no może poza tym, co wam teraz jeszcze zaprezentuję.
Słuchajcie, oto są sanie Mikołaja, zestaw, który przegapiłem, gdy można było go zamówić na Lego Shopie. On szybko się, się rozszedł. E, mi bardzo na tym zestawie zależało, kupiłem go, był limit jednego zestawu na sztukę. Gdyby tego limitu nie było, nie wiem, co bym zrobił, szczerze mówiąc, czy nie wziąłbym dwóch, możliwe, że bym wziął. Oczywiście nie, dla, nie dwa dla siebie, tylko wtedy już e, typowo na sprzedaż, bo w opłacalnej cenie można będzie go za jakiś dłuższy, e, dłuższy czas e, sprzedać. Tam widziałem, że niektórzy, że był, był tam jeden pan, e, który próbował jeszcze ten drugi zestaw taki zdobyć, bo coś tam na inny, e, na inną kartę V I P, jakoś tak e, chyba. E, a czy mu się udało finalnie, to nie wiem. No widzicie, mamy cztery renifery. Recenzja w okolicach świąt, w okolicach myślę nawet Mikołajek, jest oczywiście rzeczą wiadomą i w okolicach Mikołajek spodziewajcie się tego pięknego setu recenzję, no bo nie będę recenzował teraz, bo to nie, kompletnie nie będzie miało wtedy, e, wtedy klimatu, a to, a po co tak recenzować na szybko, lepiej zrecenzować klimatycznie w okolicach świąt. A teraz odsunę jeszcze te rzeczy, teraz zróbmy miejsce właśnie dla sań, sań Mikołaja i dwóch innych zestawów, które będą. I takie trzy zestawiki będą się prezentować zaraz na jednym kadrze. O! Taki zakup dość niespodziewany, ale skusiłem się na niego, bo elementy fajne, później pod rozbiórkę dopiero po świętach, pewnie już wiecie, o czym mówicie. Jest to, no, trzeba odsunąć troszeczkę, zestawem, o którym mówię, jest wieniec adwentowy. Piękny, piękny, piękny zestaw. No i najpierw właśnie, żeby jako ozdoba sobie pobył, a po świętach oczywiście pod rozbiórkę niestety, bo elementy, elementy są bardzo ciekawe. Zobaczcie, ile liści jest tego naprawdę pełno. A zaraz zaprezentuję Wam jeszcze jeden zestaw na oddzielnym już ujęciu, bo tutaj zbyt mało będzie widać. A już za kilka tygodni szykujcie się na drugą w historii kanału recenzję dużego takiego pudełkowego zestawu z Jurassic World. Jest to zestaw siedem sześć dziewięć trzy dziewięć i kupiłem go ze względu na Stygimolocha, który jest bardzo fajnym dinozaurem, ale także ze względu na drzewo. A zapytacie czemu, czemu po co mi takie drzewo? E, otóż ja Wam już e, mówię, że drzewo jest mi potrzebne. Właśnie tego typu drzewo jest mi bardzo, bardzo potrzebne do makiety safari, która cały czas się tworzy, a ja już to podkreślam kilkanaście razy, że ta makieta e, powstaje. No chwilowo teraz dawno nic z nim nie robiłem, ale powstaje, tak. No i teraz tak patrzę, żałuję, że nie miałem tych włosów, gdy tworzyłem figurki lego Masters, bo byłyby one idealne do e, postaci e, Joanny e, Krzysztoforskiej właśnie z lego Masters do różowej. Byłyby one idealne, e, a wtedy musiałem użyć takich jakby lekko zielonkawych, niestety.
<laughs> No niestety tak trzeba było właśnie wtedy, z tego co pamiętam, zrobić. Przejdźmy do podsumowania. No udało się jakoś to złapać na jednym kadrze, by było wszystko przynajmniej po kawałku, e, po jakimś kawałku widać. No jeszcze sanie gdzieś tutaj, o, sanie są tutaj, słuchajcie. E, no przyznaję, że zakupy są spore, sam nie spodziewałem, znaczy spodziewałem się, bo chciałem się załapać e, na, grati, na gratisy, e, ale no nie spodziewałem się, że tak to będzie właśnie fajnie wyglądać, jak to wszystko się ułoży, e, ułoży na jednym filmie właśnie, jak te wszystkie zakupy będą fajnie, e, fajnie się prezentować. E, Podsumowując, recenzji nie zobaczycie z tej figurki z Marvela. Biltę mini nie wiem, czy będę recenzował, może na live najbliższym niedzielnym sobie, sobie właśnie je omówimy. Oczywiście w okolicach świąt, w okolicach Mikołajek zobaczycie recenzję Sani Świętego Mikołaja. W, okoli w okolicach już tak świąt, Wigilii, może nawet ściśle w Wigilię. Chcę, będę wam chciał pokazać, będę wam chciał pokazać właśnie ten wieniec adwentowy i bombka też, albo właśnie dołączy do, do recenzji wraz z Saniami z Mikołaja, taki łączony odcinek, lub z tym, tym wieńcem adwentowym, lub po prostu będzie miała swój oddzielny, dedykowany odcinek, taki krótki, trzy cztero minutowy. To już koniec dzisiejszego odcinka, pa!